Państwa na dzisiejszym wyjątkowym wydarzeniu. Wyjątkowym z wielu względów. Po pierwsze, wspaniałe, wybitne, niepowtarzalne dzieło kompozytora wszechczasów Wolfganga Amadeusza Mozarta, które dzisiaj, myślę, niecodziennie jest dla Państwa będzie przedstawione w tym, w tej świątyni. Po drugie, pierwsza współpraca pomiędzy Myślenicką Orkiestrą Polish Art Philharmonic i wspaniałym, fenomenalnym chórem bocheńskim Pueri Cantores Sancti Nicolai. Po trzecie, a już kolejne, wybitni soliści, którzy przyjechali tutaj, aby wspólnie z nami wykonać ten utwór, aż z Warszawy czy Berlina. I dyrygent Kuba Wnuk, który to wszystko połączy w niepowtarzalną całość. Drodzy Państwo, kultura oznacza nasze człowieczeństwo, ale tej kultury nie byłoby, gdyby nie prozaiczne rzeczy, jakimi są finanse. I z mojej strony pragnę bardzo serdecznie podziękować partnerowi głównemu zadania, który jest, którym jest Urząd Marszałkowski Województwa Małopolskiego. Drodzy Państwo, chór Pueri Cantores cieszy się w Państwa pięknym mieście, a mi również bardzo bliskim, dużą popularnością i ogromnie dziękuję sponsorom dzisiejszego wydarzenia, firmom Hartwood, Halcont, Sunrest i Framo. Dziękuję hojnym sponsorom, że dzisiaj tutaj ten koncert mógł się odbyć. Partnerami medialnymi dzisiejszego koncertu są Bochnianin kropka p l, Kulturalna Bochnia, Kronika Bocheńska. A partnerem logistycznym chóru jest firma Mark Travel. Szanowni Państwo, pragnę serdecznie podziękować księdzu proboszczowi tej parafii, wszystkim księżom, siostrze zakonnej, którzy tak godnie, zacnie i życzliwie przyjęli tutaj całą masę muzyków o różnych potrzebach, bo i śpiewających, i grających, i dyrygujących. Dzisiejszy koncert łączy również wydarzenie związane z Fundacją Brata Alberta i na rzecz tej fundacji podczas dzisiejszego koncertu zbieramy środki.
Szanowni Państwo, Requiem d-moll Wolfganga Amadeusza Mozarta, kompozytora, który od czwartego roku życia komponował, w co trudno uwierzyć w dzisiejszych czasach. Grał na całej masie instrumentów i bawił swoim wybitnym talentem cały cesarski austro-węgierski dwór i dworzan. Ale jego życie, choć pełne uśmiechu, farsy i wielu kompozycji, które absolutnie do kościoła by się nie nada-, nie nadawały, jednak zakończyło rekwiem w listopadzie. Mozart, bardzo młodo umierający, pisze tajemniczo zamówione rekwiem. W lipcu tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku otrzymał listowne zamówienie i w tajemniczy sposób otrzymał wymaganą przez siebie za to zamówienie zapłatę. Niecałe rekwiem skomponował Mozart, ponieważ osiem ostatnich taktów Lacrimozy to były już jego ostatnie szkice tego utworu. Mozart miał wrażenie, że to dzieło powstaje na jego własną śmierć. A umarł już niedługo od dzisiejszego dnia, bo piątego grudnia będziemy obchodzić kolejną z rocznic śmierci tego wybitnego klasyka wiedeńskiego. Lacrimosa del Illa to ostatnie słowa, które napisał Mozart na podstawie jego szkiców i planów, i jego uczniowie dokończyli dzieło, które dzisiaj Państwo wysłuchacie. Drodzy Państwo, ta wspaniała współpraca, jaką rozpoczęliśmy i mam nadzieję droga, którą rozpoczęliśmy wspólnie, nie miałaby miejsca, gdyby nie wspaniała organizacja chóru Pueri Cantores. I z tej, z tego, z tej pozycji pragnę serdecznie podziękować za przygotowanie chóru wszystkim instruktorom, którzy tak pięknie z młodymi ludźmi ten trudny utwór uczyli, wdrażali, a przede wszystkim na czele, y, pragnę podziękować księdzu Stanisławowi Adamczykowi. Brawo.
Zatem, żeby nie przedłużać, Szanowni Państwo, Requiem d-moll Wolfganga Amadeusza Mozarta w wykonaniu Polish Art Philharmonic Orkiestry Myślenickiej, solistów pani Anny Farysej, pani Dominiki Kościelniak, Rafała Żurka oraz Piotra Pierona, chóru Pueri Cantores Sancti Nicolai, a wszystko pod batutą Kuby Wnuka. Zapraszam serdecznie.